Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest dyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Oddziału Terenowego w Łodzi Janusz Ciesielski. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, zbliżamy się wielkimi krokami do końca roku 2023. Czy już można dokonać takiego podsumowania właśnie roku mijającego, jeżeli chodzi o zbiory właśnie w roku mijającym w naszym województwie?
No, myślę, że można się już o takie pokusić podsumowanie, bo już ostatnie rośliny schodzą z pola, tak? Kukurydza już też myślę, że jest na końcówce zbiorów, także okopowe późno zbierane, także jabłka z sadów też, bo zaraz przymrozki, także i przemysłowe. Także myślę, że możemy się o to pokusić i ten rok specyficzny, wojenny, tak, i tutaj województwo łódzkie jest w centrum Polski. Mamy specyfikę rolniczą taką dosyć, no taką polską, tak, bo ziemia sieradzka to ziemniaki, ale także blisko Wielkopolski to i produkcja drobiarstwa i trzody chlewnej, a Piotrkowski to trzoda chlewna, Łowicki to mamy mleko, Rawski to są sady, Skierniewice, instytut, tu warzywnictwo, ogrodnictwo, także różnorodność tego rolnictwa, ale będąc nawet członkiem takiej rady przy wojewodzie do spraw oceny stanu rolnictwa w województwie łódzkim, które robiliśmy dla ministerstwa, należy stwierdzić, że to rolnictwo w naszym województwie się bardzo prężnie rozwija.
Różnorodność.
I ten rok też pokazuje, myślę, że mimo różnych trudności, które były.
Ja zapytałem o plony, o zbiory, prawda?
Plony. Już do tego już idę.
Mhm.
Dochodzę do tego.
Natomiast tutaj zostaje jeszcze inna kwestia.
Tak, plony myślę, że mimo suszy, mimo trudności takich pogodowych, no bo wiadomo, jest to produkcja pod chmurką i rzepak 11 miesięcy stoi na polu, tak, i siejemy go w sierpniu, zbieramy w lipcu następnego roku, także jesteśmy narażeni z tą uprawą, rolnik jest narażony na wszystkie pory roku i wszystkie jakby niedogodności, które mogą być.
Niedogodności.
Ale plony myślę, że były bardzo przyzwoite i tutaj myślę, że nie możemy narzekać i rozmawiając z rolnikami, ale także zbierając dane statystyczne, to plony pszenicy nam rosną, podstawy wszystkich zbóż generalnie. Kukurydza wydawało się, że będzie zagrożona najbardziej suszą, która do nas przyszła. Jednak W okresie zbiorów okazuje się, że te zbiory są naprawdę też przyzwoite. Rośliny oleiste też chyba rekord w tym roku padł, jeżeli chodzi o Polskę w skali kraju, jeżeli chodzi o ilość rzepaku zebranego. No także słonecznik już teraz wchodzi dosyć odważnie na pola nasze. Taka nowa roślina od kilku lat i z powodzeniem jest uprawiana. Także jeżeli chodzi o ziemniaki, plony może nie są rekordowe, ale ceny są bardzo, bardzo dobre ziemniaka. Buraki też plonowały dobrze, można powiedzieć, nie rekordowo, ale ceny są też bardzo dobre, także myślę, że ten rok możemy uznać, jeżeli chodzi o wysokość plonów, jakość tych plonów, za dobry. Za dobry. Zawsze może być lepiej, jeżeli chodzi o jakość, na przykład, bo tu z tego, co wiem tam od podmiotów skupowych, to jeżeli zawartość białka, jakość pszenicy konsumpcyjnej, tak? Tutaj mogłoby być troszkę lepiej i tej konsumpcyjnej pszenicy brakuje na rynku, wysokiej jakości, ale to jest spowodowane przebiegiem pogody, a także i wysokością plonów, które były duże, a przez to poziom białka troszeczkę spadł i susza na półtora miesiąca, dwa przed zbiorem nie pozwoliła uzupełnić białka właśnie w ziarnie pszenicy.
Czyli no, w kontekście tego, o czym pan przed chwileczką mówił, no zbiory, okej, w porządku, no zostaje ten aspekt opłacalności. Myślę sobie, że właśnie opłacalności w kontekście no, tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i konsekwencji, mówię tutaj o tej no, sprawie pojawienia się na polskim rynku wielkich ilości niekontrolowanych zbóż. Teraz w ostatnim czasie można usłyszeć, mówił pan o ziemniakach, że plony no nie były takie może najwyższe, ale też na przyzwoitym poziomie. Natomiast no, można usłyszeć też, że zaczyna się problem z ziemniakami z Ukrainy. Nie wiem, czy to jest rzeczywisty problem, czy to jest no powiedzmy medialny, no bo to można sobie na ten temat dyskutować.
Zaraz odpowiem. No jest to medialny problem, bo drodzy Państwo, wiecie tak naprawdę ile tych ziemniaków wjechało do Polski? 40 ton. To jest ilość żadna, bo to jest jeden samochód. Dwa samochody można powiedzieć, bo 25 ton na tira wchodzi, także to jest żadna ilość, to jakieś tam testowe ilości. Ale to była jakaś informacja niesprawdzona, ktoś ją powielił, dziennikarski i tak dalej, i poszło, że och, już znowu nas zalewa. To nieprawda jest. Jeżeli chodzi o zboża, no to decyzja Brukseli to jest taka polityczna, ale to trzeba o tym powiedzieć wprost. Jest taka, że dzięki tutaj tylko oporowi tych 5 państw przygranicznych, to trochę uratowaliśmy się, tak, i pomocy rządu. Ja powiedziałem kiedyś w programie telewizyjnym, może rok temu, O tej porze byłem zaproszony i była dyskusja, kiedy już się ten problem zaczynał. Bardzo ważna jest postawa rządu, każdego rządu i polskiego rządu. I tutaj to się sprawdziło, to co ja powiedziałem, że polski rząd, który też ja reprezentuję w terenie, będąc dyrektorem tego środka, nie zostawił i nie zostawił nigdy polskich rolników w potrzebie. I to jest najważniejsze, bo mimo przyzwoitych plonów, ale te zachwiania na rynku, koszty nawozów i tak dalej, niepewność każdego dnia spowodowały, że ta opłacalność była bardzo różna.
Znaczy ja dodam, że pan również, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale pan również jest rolnikiem.
Tak, no jestem rolnikiem i to od urodzenia.
No ale wróćmy do...
<laughs> Tak. I się trochę się na tym jakby z punktu praktycznego też znam i wykształcenie mam też myślę kierunkowe. Ale wracając do tego, jakby system dopłat, który rząd uruchomił, spowodował, że ta opłacalność była wysoka. Nie oszukujmy się, drodzy Państwo, jeżeli z każdym usiądę tutaj do tego stołu i niech mi poda dziedzinę, rodzaj produkcji, no chyba że jakiś niszowy, którego w ogóle trudno sobie tam wyobrazić, którym dobrze prowadzona produkcja, bo to też jest ważne, dobrze prowadzona produkcja nie przyniosła zysku. Te 2 lata wojenne, one powodują jedną rzecz, duża jest niepewność, jest taki strach, brak stabilizacji, bo rolnictwo potrzebuje stabilizacji, rolnictwo potrzebuje dalekosiężnego myślenia, nie na rok, na dwa, tylko na 10 lat, na więcej, żeby wiedzieć, co planować, bo no jak powiedziałem, zboże się sieje, rzepak się sieje w sierpniu, zbiera następny za 11 miesięcy i ze zbożami, ze wszystkim, to nie jest tak, że produkcja śrubokrętów. Ale te 2 lata ostatnie wojenne, no to ceny też były w kosmos wyrzucone, że tak powiem, ale później ceny zaczęły nawozów drożeć, środków do produkcji i tak dalej. I to powoduje taką niestabilność. Ale patrząc na wyniki ekonomiczne stricte i nawet po spółkach kowrowskich Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, których 41 tych strategicznych jest, to no, tak dobrych wyników nie było w historii jeszcze, tak? Czyli one osiągnęły stabilny, wysoki poziom. Czy to była produkcja mleczarska, czy produkcja zbożowa, czy mięso wołowe, produkcja. Także ten rok i dla rolnictwa eksport polskiego żywności.
Panie dyrektorze, wejdę w słowo. Zapewne słuchają nas rolnicy. Rozumiem, że no jest pan gotowy, tak jak pan powiedział przed chwileczką, usiąść do stołu i rozmawiać, jeżeli ktoś z rolników, z ludzi, no, którzy znają się, no nie wiem, testują to na co dzień na swoich plecach, można powiedzieć, chcieliby z panem przedyskutować.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie usłyszę każdy głos, który krytyczny.
Jest pan gotowy?
Jestem gotowy oczywiście do tego, żeby rozmawiać, bo też jestem rolnikiem, zajmuję się tym na co dzień i rozmawiam Z rolnikami na co dzień na terenie całego województwa łódzkiego i nie tylko, bo miałem okazję i przyjemność jeździć też po Polsce i rozmawiać w różnych częściach Polski o tych problemach i one są bardzo różne, tak? Bo będzie inaczej w Lubelskim, inaczej jest w Wielkopolsce, inaczej w Łódzkim, inaczej w Zachodniopomorskim, tak? Bo to jest inna struktura, inna produkcja i tak dalej. Dlatego nie ma problemu. Jeżeli tylko pan redaktor będzie miał taką pomysł i chęć, to nie
To znaczy, panie dyrektorze, ja nie muszę mieć takiego pomysłu, bo ja nie dodałem na początku naszej rozmowy, że jest pan również radnym Sejmiku Województwa Łódzkiego. Także bywa pan zapewne na spotkaniach właśnie z rolnikami, nie tylko z perspektywy dyrektora KOWR-u, ale również radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego. A biorąc pod uwagę, że no, skończyliśmy, jesteśmy tuż po wyborach parlamentarnych, a niebawem, no myślę, że w marcu, w kwietniu, czyli tak to już powiedzmy ile?
Za chwilę.
5-6 miesięcy wybory samorządowe, czyli będzie okazja z rolnikami na te tematy rozmawiać.
Rozumiem.
A ja myślę, że no właśnie, pan deklaruje, że usiądzie przy każdym stole i będzie rozmawiał. Panie dyrektorze, a zamykając ten wątek pierwszy, chciałem pana zapytać, no bo KOWR, czyli Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, z jakiego programu, z jakiego, trzymam się tej właśnie kategorii, z jakiego programu jest pan najbardziej zadowolony, jeżeli chodzi o rok 2023, który firmowany był przez KOWR?
Znaczy takim sztandarowym, największą zadania, długo by mówić w ogóle o naszych zadaniach, tak? Bo to są, kiedyś w programie to mówiliśmy.
Ja ogólnie powiedziałem, że wsparcie, to prawda?
Tak, i tu wspieramy, jeżeli chodzi o zasób państwowej ziemi, 1 200 000 hektarów w skali kraju. One są wydzierżawiane, są umowy przedłużane bądź ponownie rozdysponowane wśród rolników, czyli dbałość o powiększenie gospodarstw rolnych i to się dzieje, to nie 23, bo to się dzieje od 16 roku i myślę, że to rolnicy w województwie łódzkim doskonale zauważyli, że państwowa ziemia zaczęła trafiać też do rolników indywidualnych na powiększenie tych gospodarstw. Lada chwila będziemy mieć pod Sieradzem też rozdysponowanie w przetargu dla rolników 240 hektarów, tak? W działkach tam po 15-20 hektarów, także kilkunastu rolników skorzysta, no, powiększy swoje gospodarstwa. To jest chociażby takie działanie, ale myślę, że takim najważniejszym działaniem to jest promocja polskiej żywności.
To oprócz tych technicznych, które wykonujemy, tam pomoc finansowa, oddłużanie gospodarstw, mamy Fundusz Ochrony Rolnictwa. W tym roku po raz pierwszy zadziałaliśmy już wszystkie wnioski w 100% zrefinansowaliśmy, gdzie rolnicy mieli niezapłacone za swoje produkty i firmy upadły, to my żeśmy już wydali decyzję i rolnicy otrzymują pieniądze za te produkty kilka lat temu, które niestety firmy się nie wywiązały i rolnicy stracili. To jednak to działanie nasze, bo my to robimy jako KOWR, jest też bardzo ważne, ale promocja, bo to jest istotą rzeczy, żeby przekonywać konsumentów krajowych, ale też i zagranicznych do naszych produktów. Bo jeżeli ci konsumenci będą kupować polskie produkty, polskich rolników, polskich przetwórców, to wtedy tych działań interwencyjnych będzie musiało być jak najmniej, ponieważ te produkty w sposób naturalny będą mieć dobrą cenę, będą rolnicy sprzedawać w dobrej cenie swoje produkty wytworzone, no i będą mieć przyzwoity dochód. A przecież o to chodzi, żeby każdy był zadowolony i rolnik przede wszystkim z tej pracy.
Czyli w pewnym sensie wędka, a nie ryba.
Tak, dokładnie i to jest to, co robimy na całym świecie. W ubiegłym roku, 22 to było 40, za cały rok 47 miliardów euro eksportu polskich produktów rolnych i przetworzonych i nieprzetworzonych. W tym roku na pewno przekroczymy już z danych za 10 miesięcy, mamy 10, nie, za 9 do września, już mamy dane, przekroczymy 50 miliardów. Także kolejny rekord będzie pobity. I także w Polsce promocja produktów, żeby polski konsument, idąc do supermarketu jakiegokolwiek, też miał świadomość, żeby kupować polskie. Z tym znaczek produkt polski, który też KOWR tutaj promuje od 2017 roku, ma za zadanie, żebyśmy wybierali te nasze produkty, a dzięki temu będą wszyscy zadowoleni.
I tutaj musimy postawić kropkę, panie dyrektorze. Ja myślę, nawet jestem przekonany, jestem pewien, że my, Polacy, coraz częściej zwracamy uwagę, wybierając produkt, kierując się miejscem pochodzenia. Ten kierunek, on powinien właśnie tak wyglądać. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a przypomnę, że moim i Państwa gościem był dyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Oddziału Terenowego w Łodzi, Janusz Ciesielski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.